Pochłaniacz, pomysł na prezent świąteczny. Pewnie pamiętasz pochłaniacz marki Holivica Pro, który pokazywałam nieraz. Jest to świetny pochłaniacz kasetowy, dlatego że jest dosyć cichy, ma regulację mocy, dużą powierzchnię ssącą, jest po prostu ładny, wygodny, ale przede wszystkim pochłania. Naprawdę pochłania ogrom pyłu, bo on nie jest już dostępny. Pojawił się nowy model Holivica PRO 2, który wygląda nieco inaczej, dlatego przychodzę do Was z informacją, że parametry tych pochłaniaczy są takie same. Pisałam również do marki Holivica, żeby dowiedzieć się, czy są jakieś różnice i poza względem estetycznym nie ma różnic w tych pochłaniaczach. Korzystajcie z tych promocji, z dostępnego kodu Lakierowniczka8 i jeżeli poszukujecie pochłaniacza kasetowego, to wybierajcie model Holivica PRO 2. Ja przyznam szczerze, że chyba będę musiała go przetestować, żeby móc Wam polecać aktualną wersję, więc dajcie znać, czy chcecie taki test modelu Holivica PRO 2.